Psalm 51 Zmiłuj się nade mną, Boże. Zmiłuj się nade mną, Boże, swej łaskawości. W ogromie swego miłosierdzia wymaw moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość. A grzech mój jest zawsze przede mną. Tylko przeciw Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Także się okazujesz sprawiedliwym w swym wyroku i prawym w swoim osądzie, oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajników mądrości Pokrop mnie chizopem A stanę się czysty Obmyj mnie A nad śnieg wybieleję Spraw Bym usłyszał radość i wesele Niech się radują kości Któreś skruszył Odwróć oblicze swe od moich grzechów I wymaw wszystkie moje przewinienia Stwórz o Boże we mnie Serce czyste I odnów w mojej piersi Ducha niezwyciężonego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza, i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z twego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Chcę nieprawych nauczyć dróg Twoich, i nawrócą się do Ciebie grzesznice. Od krwi uwolni mnie, Boże, mój Zbawco. Niech mój język sławi Twoją sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będę głosić Twoją chwałę. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz sałopaleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, Duch skruszony, nie gardzi w Boże sercem pokornym i skruszonym. Panie, Oka Syjonowi łaskę w Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem, Wtedy będą Ci się podobać prawe ofiary, dary i całupalenia, wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Amen.